Wybór schodów wewnętrznych do domu nie jest sprawą łatwą. Wielu inwestorów zastanawia się, co na schody w domu i czym je wykończyć. Optymalny wybór na pewno wymaga swoistego kompromisu pomiędzy komfortem użytkowania, stylistyką a zajmowaną powierzchnią. Trzeba pamiętać, że poszczególne rodzaje schodów sprawdzają się w różnych pomieszczeniach i charakteryzują się odmiennymi walorami. Obecnie dominują gotowe schody modułowe, które nie wymagają konieczności przeprowadzania gruntownego remontu czy też wykonania konstrukcji żelbetowej. Jednak i schody żelbetowe w dalszym ciągu mają swoich zwolenników. Schody w domu, kryteria przy wyborze schodów. Wbrew pozorom, nie wystarczy zerknąć do katalogu i zdecydować się na schody, które nam się spodobają. Schody są na tyle ważnym elementem domu, że odpowiedni wybór należy zawsze poprzedzić gruntowną analizą wielu czynników i nigdy nie podejmować decyzji pochopnie, pod wpływem impulsu. Odpowiedni rodzaj schodów. Decyzję o tym, jakie schody mają być w domu, powinno podejmować się już na etapie budowy domu, szczególnie w przypadku schodów żelbetowych. Z kolei gotowe rozwiązania zamawia się u stolarza lub w specjalistycznym sklepie, mając świadomość, iż trzeba czekać nawet kilka tygodni na realizację projektu. W ostatnim czasie coraz bardziej popularne stają się gotowe schody modułowe drewniane lub schody stalowe i to z powodu ich prostoty oraz szybkości montażu. Wystarczą dwa do trzech dni, aby cieszyć się pięknymi schodami w swoim domu. Schody żelbetowe. Betonowe schody występują w dwóch typach, mianowicie jako schody monolityczne lub schody prefabrykowane. Ten pierwszy typ zostaje zawsze wykonany na danej budowie z prętów zbrojeniowych i betonu, natomiast schody prefabrykowane robi się z gotowych elementów zabetonowanych w specjalnie przygotowanych bruzdach ściennych. Elementy nośne stanowią płyty albo belki. Jeżeli decydujemy się na schody żelbetowe, to trzeba zrealizować projekt już na etapie stanu surowego, ponieważ są one połączone z konstrukcją domu. Nawet w przypadku późniejszej budowy schodów, to i tak na tym etapie stawiania domu przynajmniej musi zostać przeprowadzone zbrojenie. Schody żelbetowe wyróżniają się dużą wytrzymałością, masywną i stabilną budową, wysoką ognioodpornością. Nie są zbyt skomplikowane w realizacji, ale wymagają dużo czasu na przystosowanie do użytkowania. Zawsze trzeba odczekać kilkanaście dni, zanim będzie można nawchodzić na schody żelbetowe. Ponadto należy je nawilżać przez około dwa tygodnie po wybudowaniu. Innym problemem pozostaje trudność w wykonaniu schodów żelbetowych o bardziej skomplikowanych kształtach. Nie bez znaczenia jest też fakt, że schody żelbetowe zajmują dużo miejsca. Na poniższym wideo możesz zobaczyć, jak wygląda budowa schodów betonowych. Schody gotowe.
Modułowe. Modułowe schody i to zarówno schody drewniane, jak i schody stalowe montuje się dopiero na etapie wykańczania domu albo też po całkowitym zakończeniu budowy, N P, w trakcie rozbudowy domu. Jest to możliwe ze względu na konstrukcję samonośną, która nie wymaga żadnych dodatkowych przygotowań konstrukcyjnych. Zarówno stalowe, jak i drewniane schody samonośne montuje się z reguły w dwa dni i co ważne, można je od razu użytkować. Mało tego, najprostsze schody modułowe można też montować samodzielnie, gdyż wystarczy złożyć w całość odpowiednio docięte moduły. O jednym trzeba tylko pamiętać, czas oczekiwania na zamówienie może wynosić nawet kilka tygodni, a jeszcze przed złożeniem zamówienia niezbędna będzie wizyta fachowca, który dokona dokładnych pomiarów miejsca przeznaczonego na schody oraz sprawdzi możliwości mocowania do ścian i stropów. Dobrze to zlecić dopiero po wykończeniu podłóg, aby nie było problemów z dopasowaniem schodów w przypadku niedokładnego ułożenia podłogi. Schodom modułowym można nadać w zasadzie dowolny kształt, jednak najbardziej skomplikowane formy warto robić z metalu, stąd często spotykane są schody mające stalową konstrukcję nośną, a stopnie drewniane. Wygodne i bezpieczne schody wewnętrzne do domu. Schody powinny mieć określone wymiary. Chodzi nie tylko o szerokość i wysokość stopni, ale także odległości między podłogą a stropem. Przyjmuje się, że wygodne, a przy tym w pełni bezpieczne będą stopnie o szerokości co najmniej dwadzieścia pięć centymetrów i wysokości siedemnaście centymetrów. Jeżeli domownicy są bardzo wysocy, to na pewno warto rozważyć szersze stopnie, nawet trzydziestocentymetrowe. Oczywiście w jednym biegu wymiary muszą być takie same. Powszechnie uważa się, że schody żelbetowe, ze względu na swoją masywną i prostą budowę, są bezpieczniejsze. W każdym razie, warto pamiętać, iż w domu, w którym mieszkają dzieci, osoby starsze i zwierzęta niezbyt sprawdzą się schody drewniane. Ażurowe i lepszym pomysłem będą schody drewniane wspornikowe, które są pełne, z podstopniami. W przypadku wykończenia schodów drewnianych powłoką lakierniczą może także zaistnieć potrzeba dodatkowego zabezpieczenia w postaci montażu elementów antypoślizgowych. Dobrze sprawdzają się wtedy listwy antypoślizgowe, N P, z aluminium. Niezbyt wygodne zarówno dla małych dzieci, jak i osób w podeszłym wieku są też schody spiralne i schody wachlarzowe. Kwestie bezpieczeństwa i wygody zależne są także od ilości stopni w biegu i nie powinno ich być więcej niż siedemnaście. Wymagane przepisami minimum szerokości schodów wewnętrznych wynosi osiemdziesiąt centymetrów, jednak na tak wąskich schodach nie tylko trudno wyminąć się, ale też wnieść jakieś duże przedmioty. Na pewno zawsze trzeba zamontować balustrady i to bez względu na kształt schodów. Balustrady nie mogą być mniejsze niż dziewięćdziesiąt centymetrów.
A jeżeli w domu są dzieci, to przerwy w balustradzie muszą mieć najwyżej dwanaście centymetrów oraz niezbędne jest dodatkowe zabezpieczenie w postaci poręczy na wysokości siedemdziesiąt pięć centymetrów. Oświetlenie schodów. Ważne jest także odpowiednie oświetlenie schodów. Ciekawym i nowoczesnym rozwiązaniem wydaje się umieszczenie lampek L E D w konstrukcji stopni. Nie ma wtedy potrzeby włączania dodatkowych źródeł światła, a poza tym osiągamy ciekawy efekt dekoracyjny. Dobrze sprawdzają się również kinkiety zawieszone na ścianie. Na pewno warto zastosować specjalne łączniki umożliwiające zapalanie i gaszenie światła zarówno na górze, jak i na dole schodów. Akustyka schodów. Osobną, ale równie istotną kwestię stanowi akustyka. Odgłosy stąpania zawsze są mniej słyszalne na schodach żelbetowych. Schody modułowe mają pustą przestrzeń pod stopniami i stąd głośniejsze odgłosy stawiania kroków. Jeżeli po schodach często biegałyby dzieci, to na pewno komfort mieszkania byłby znacznie zmniejszony ze względu na głośne stąpanie. Ponadto schody drewniane z reguły po kilku latach użytkowania zaczynają skrzypieć. Można tego uniknąć, stosując stalowe schody, bez podstopni i bez bezpośredniego łączenia stopni z poręczami i tralkami. Z kolei żelbetowe, z powodu swojego powiązania z całą konstrukcją domu, przenoszą drgania powstające przy chodzeniu na podłogę, ściany i strop. Dopasowanie schodów do stylu wnętrza. Schody pełnią przede wszystkim funkcję użytkową, ale nie można zapominać o kwestiach związanych z estetyką. Przede wszystkim ważne jest, gdzie się one znajdą. W małych domach najlepiej byłyby zlokalizować je w centralnej części domu, w holu lub korytarzu będącym przestrzenią komunikacyjną. W dużych domach mamy większy wybór, ale trzeba pamiętać, że położenie centralne raczej się nie sprawdzi. W przypadku schodów otwartych, które prowadzą z salonu na piętro, pojawiają się problemy z przenoszeniem się hałasu między poszczególnymi kondygnacjami. Poza tym mogą zaistnieć trudności z aranżacją pomieszczenia, no i potrzeba wydzielić całkiem sporo miejsca, nawet pięć do siedmiu metrów kwadratowych. Wygląd schodów. Umiejscowienie schodów to jedno, ale równie istotny będzie ich wygląd. W niewielkich wnętrzach na pewno niezbyt dobrze prezentują się ciężkie schody żelbetowe, które mogą po prostu przytłoczyć i optycznie zmniejszyć pomieszczenie. Schody modułowe zawsze mają lżejszy wygląd, nawet w przypadku konstrukcji pełnej. Jeżeli zdecydujemy się na jakiś oryginalny kształt, N P schody kręcone, to mamy zapewniony dodatkowy element ozdobny wystroju wnętrza, o charakterze dość dominującym. Czym wykończyć schody wewnętrzne w domu? Rozwiązania modułowe zarówno drewniane, jak i metalowe zamawia się jako gotowy produkt i to łącznie z balustradą. W każdym razie, Już w momencie składania zlecenia na drewniane schody wiadomo, jak będą one prezentować się w domu. Inaczej sprawa przedstawia się ze schodami żelbetowymi, które wymagają określonego wykończenia stopni. Najczęściej stosuje się drewno, kamień, ceramikę. Drewno powinno być klejone, ponieważ lite niekiedy się patrzy. Dobrze sprawdzają się twarde gatunki krajowe, jak dąb, jesion lub buk oraz gatunki egzotyczne, droższe, ale charakteryzujące się jeszcze lepszymi parametrami wytrzymałościowymi. Drewno sosnowe lub świerkowe jest dość miękkie i nadaje się jedynie do domów o bardzo małym natężeniu ruchu, na pewno bez dzieci. Drewno należy pomalować lakierem, co nie tylko zapewnia odporność na zadrapania, ale także daje efekt dekoracyjny. Trzeba pamiętać, aby wybierać lakier, który nie grozi łatwym ślizganiem się domowników po polakierowanych schodach. Płytki kamienne stosowane jako wykończenie schodów żelbetowych są łatwe w utrzymaniu czystości oraz niezwykle wytrzymałe. Szczególnie polecany jest marmur, granit, piaskowiec. Z kolei płytki ceramiczne są tańsze, ale na pewno trzeba zwrócić uwagę na klasę ścieralności i wybierać jak najwyższą. Stopnie z płytkami warto pokryć preparatami antypoślizgowymi albo przykleić listwy antypoślizgowe. Współgranie ze stylem wnętrza w domach, w których dominuje duch klasyki, należy wybrać w miarę płynne przejścia między schodami a podłogą, aby podkreślić spójność aranżacyjną. W takiej sytuacji trzeba postawić na wybór stopni z tego samego gatunku drewna, co posadzka. Dzięki temu uzyskamy efekt harmonii i ładu w pomieszczeniu. Można nawet zadbać o spójność kolorystyczną oraz identyczną fakturę i usłojenie. Niektóre osoby decydują się także na dobranie kolorystyki oraz wykończenia schodów do charakteru drewna drzwi, a nie posadzki. W takiej sytuacji właśnie schody i drzwi będą stanowić element dominujący w danym wnętrzu. Warto zaznaczyć, że coraz modniejsze stają się aranżacje modernistyczne i minimalistyczne, a wtedy można zabawić się formą, a także kolorem, aby uwypuklić kontrasty. Ile kosztują schody do domu? Jeżeli zależy nam na oszczędnościach, to najlepszym wyborem byłyby schody żelbetowe, wykończone w miarę tanimi płytkami ceramicznymi. Koszt materiałów zastosowanych do budowy schodów żelbetowych jest stosunkowo niewielki. Przy standardowej wysokości kondygnacji rzędu dwa przecinek siedemdziesiąt metrów, szerokości biegu sto centymetrów, wysokości stopni siedemnaście centymetrów oraz ich szerokości dwadzieścia osiem centymetrów, To na konstrukcję żelbetową i robociznę wydamy około dwa tysiące złotych. Do tego należy jeszcze dodać koszty związane z wykończeniem i tu już ceny kształtują się różnie. N P. Wykończenie drewnem oznacza wydatek rzędu osiem tysięcy do dziewięciu tysięcy złotych. Oczywiście dotyczy to drewna krajowego, egzotyczne jest znacznie droższe. Znacznie taniej wychodzi wykończenie schodów żelbetowych płytkami ceramicznymi. Ceny schodów gotowych są bardzo zróżnicowane, ale zdarzają się niekiedy ciekawe oferty promocyjne i wtedy koszty będą porównywane ze schodami żelbetowymi. Jedno jest pewne, koszty zależą od ilości miejsca oraz zastosowanych materiałów. Kształt schodów. Wybór określonego kształtu zależy od naszego gustu, ale nie tylko. Równie istotne jest to, ile mamy miejsca na schody oraz jaki jest styl aranżacji wnętrza. Schody jednobiegowe, w tym przypadku kondygnację łączy tylko jeden bieg, bez spocznika. Może to okazać się dość uciążliwe przy codziennym użytkowaniu, dlatego najlepiej stosować schody jednobiegowe w połączeniu parteru. Z antresolą niestety nie nadają się małych pomieszczeń. Ze względów ergonomicznych powinny mieć nieparzystą ilość stopni. Rozwiązania jednobiegowe wyróżniają się na pewno łatwością wykonania, a co za tym idzie także stosunkowo niską ceną. Nie ma też żadnych problemów z wyborem balustrady, ponieważ można skorzystać z gotowych elementów, które są zawsze tańsze w porównaniu z tymi robionymi na wymiar. Schody dwubiegowe chyba najczęściej wybierane z powodu wygody użytkowania oraz łatwości wykonania. Ponadto zajmują najmniej miejsca, więc świetnie się sprawdzają nawet w małych domach. Kondygnacje połączone są dwoma biegami, pomiędzy którymi znajduje się spocznik. Schody trójbiegowe zajmują dużo miejsca, ale przy wysokich kondygnacjach N P z półpiętrem wydają się niezbędne. Są raczej kosztowne ze względu na większe ilości materiałów potrzebnych do wykończenia. Schody zabiegowe nie potrzebują dużej powierzchni i nadają się do małych domów, jednak są mało wygodne i niezbyt komfortowe w codziennym użytkowaniu, przede wszystkim przy schodzeniu. Dzieje się tak, ponieważ zamiast spocznika stosuje się kilka stopni o zmiennej szerokości. Od strony ściany stopnie pozostają szersze. Warto wspomnieć, że ten układ stopni ułatwia wchodzenie. Schody kręcone, spiralne, wymagają naprawdę niewielkiej powierzchni. Ich bieg jest wpisany w koło, a stopnie mają kształt klinów. Charakteryzują się dużą stromością, ale raczej są niedrogie i nie sprawiają problemów z montażem. Schody kręcone do domu, czy warto się na nie zdecydować? Odpowiedź nie jest jednoznaczna. Na pewno schody spiralne prezentują się niezwykle efektownie, szczególnie w nowoczesnych wnętrzach. Modele wykonane z metalu można dostać już za trzy tysiące do cztery tysiące złotych, więc są korzystne cenowo. Ponadto idealnie wkomponują się w małe pomieszczenia i pozwolą na ekonomiczne zagospodarowanie Wolnego miejsca. Schody kręcone w jasnych barwach idealnie pasują do wnętrz w stylu skandynawskim. Z kolei we wnętrzach minimalistycznych i modernistycznych znakomicie będą prezentować się schody spiralne ze stali. Warto jednak pamiętać, że niezbyt sprawdzą się przy małych dzieciach i osobach starszych. Nawet niektórzy dorośli mogą mieć pewne problemy z poruszaniem się po takich stopniach, ponieważ chodzenie po nich wymaga sporej uwagi i włożonego wysiłku. Wydaje się, że są dobrym pomysłem w minimalistycznych wnętrzach, ale przy niezbyt częstym ruchu. Jakie schody wewnętrzne są najlepsze? Wybór, jak widać, zależy więc od wielu aspektów. Ważne są indywidualne preferencje, ale nie można zapominać o wielkości domu, stylu urządzenia wnętrz, a nawet wieku użytkowników. Jeżeli w naszym domu biegają małe dzieci lub poruszają się osoby starsze, wówczas czynnikiem najważniejszym będzie bezpieczeństwo. Sprawdzą się przede wszystkim schody jednobiegowe, których stopnie są równe na każdej wysokości. Nadają się one także do dużych powierzchni. W domach, w których nie ma zbyt dużego metrażu, sprawdzą się idealnie schody zabiegowe, które nie zajmą wiele miejsca, a na pewno mniej niż ich odpowiedniki jednobiegowe. Zresztą, właśnie ten typ jest najczęściej wybierany ze względu na swoją uniwersalność i niezbyt wygórowaną cenę. Z kolei schody kręcone stanowią ciekawą alternatywę zarówno dla schodów jednobiegowych, jak i zabiegowych. Wyróżniają się efektownym wyglądem, nie zajmują dużo miejsca i są często najbardziej ekonomiczne w zakupie. Jednak nie są polecane w przypadku dzieci i osób starszych, ponieważ trudno się po nich chodzi ze względu na układ spiralny, ale także wysokość stopni. W kwestii kosztów wiele zależy od rodzaju materiału. Schody metalowe wyróżniają się niską ceną, konstrukcje ze stali lub drewna podwyższają koszty nawet o kilka tysięcy złotych. Istotny jest także czas i w tym przypadku najlepiej sprawdzają się schody modułowe, które można użytkować bezpośrednio po ich wykonaniu. Warto także pamiętać o solidności, a w tym przypadku niezawodne wydają się rozwiązania z betonu. Nie możesz teraz przeczytać artykułu Schody w domu jednorodzinnym, z czego zrobić i czym wykończyć? Pobierz go w formacie P D F.